Kończy się ostatnia era zlodowaceń. Nasi przodkowie przetrwali tysiące lat w trudnych warunkach klimatycznych. To myśliwi zbieracze, stale wędrujący i stale głodni. Nigdzie nie mogą zapuścić korzeni, ale to właśnie oni odmienią świat. Epoka kamienia. Początki procentów. Pierwsze z odkryć. Narzędzie z drewnianą rękojeścią zdumiało archeologów. Wieńczył je grzebień ostrych kamieni. Był to sierp wykonany do ścinania dużej ilości źdźbeł. Naukowcy dowiedzieli się, że przodkowie zbierali zboża. O tej samej porze roku zbierali bujne łany dojrzewających traw. Odrzuciwszy niejadalną większość, otrzymywali składniki do przygotowania pierwszego trunku w historii. Jednak jako ludzie wędrujący musieli nosić swe zbiory. Ciężkie brzemię zmieniło ich tryb życia. Archeolog Johnny Wuber odkrył, że mieli tam wszystko, czego potrzebowali. Naukowcy odkryli, że na tych ziemiach żyło około tysiąca rodzin, które mogło się najeść i napoić zasobami tej ziemi. Odkryte niegdyś receptury poją dziś połowę świata.
O, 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 a, a, o, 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 o. O, ja pada, pada! O. O, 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 ama, mama amarena.
Alkohol został w rodzinach do dziś i jest jedną z podstawowych potrzeb Homo sapiens.
Polecam na każdą okazję. Podobno przodkowie to wymyślili jacyś kiedyś w epoce kamienia łupanego. I całkiem zacny trunek. Jak na te czasy, no. Ale brzoskwiniowa lepsza jest. No, bez kitu.
Wersja polska, Studio Procent.